Ciao a tutti, witajcie Mangiare u Ewki. Jesteś w kuchni włoskiej, a słowo mangiare znaczy jeść. Pod ostatnim live'em poprosiliście o dania dla studentów, więc dałam już filmik, gdzie znajdziecie dania dla studentów, a dzisiaj dla Was, kochani studenci, podaję przepisy na szybkie sałatki i przekąski. To jest raz ciach. A wiem, że wynajmujecie mieszkania i macie do dyspozycji kuchnię i możecie sobie coś fajnego zrobić. Te przekąski z ciastem francuskim to jest najprostsza rzecz pod słońcem, bo kładziesz, zakręcasz, wstawiasz do piekarnika i samo się już robi, a później już konsumujemy. A taka ciekawostka, to powiem Wam, że słowo student po włosku to jest studente, lo studente, a studentka la studentessa, a profesor professore, il professore, a profesorka la professoressa. Kto się uczy języka włoskiego, to wie, że tak się mówi. Tak poza tym to wracam do tematu i powiem, że w mojej kuchni włoskiej w playliście znajdziecie przepisy takie wymagające więcej pracy, także dla osób, które lubią gotować, znajdą sobie coś dla siebie. No i zapraszam często na moje live'y, bo ja lubię z Wami się łączyć. I co mogę powiedzieć? Buona giornata, buon studio, miłego dnia, miłej nauki i ciao a tutti!